Żłobki, przedszkola, opieka długoterminowa czy kanalizacja. Między innymi te inwestycje mogą zostać zrealizowane przy współudziale środków z Krajowego Planu Odbudowy. O tym, jak z nich skorzystać, rozmawiano podczas spotkania w Urzędzie Marszałkowskim. Szerzej o tym wydarzeniu powiemy w tym wydaniu Magazynu Kujawsko-Pomorskiego. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. Żłobki, opieka długoterminowa, modernizacje energetyczne czy podłączenie do kanalizacji, między innymi takie inwestycje mogą być zrealizowane przy wsparciu funduszy z Krajowego Planu Odbudowy.
Na pewno będziemy tutaj celować w przyłącza wodno-kanalizacyjne. Moja gmina Chełmża jest skanalizowana w około trzydziestu procentach. Jest to, na pewno jesteśmy w tej kwestii na końcu listy w powiecie toruńskim, ale będziemy robić wszystko, aby te zaległości nadrabiać.
O możliwościach związanych z unijnym wsparciem rozmawiano w Urzędzie Marszałkowskim podczas spotkania z sekretarzem stanu w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej Janem Szyszko. Główne obawy samorządowców dotyczą terminu rozliczenia projektów finansowych w ramach K P O, co może się okazać kłopotliwe dla beneficjentów.
Projekty infrastrukturalne, które będziemy realizować, nie wiem, w obszarze zdrowia, długoterminówki czy, czy innych z termomodernizacji. Niestety ten okres kwalifikowalności to jest czerwiec roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Na dodatek ten, te projekty muszą się wtedy zakończyć formalnie, fizycznie muszą być odebrane, a z drugiej strony muszą zostać rozliczone. W związku z tym perspektywa półtora roku dla inwestycji kubaturowych, które nawet jeżeli mamy je przygotowane, no daje ten pewien niepokój, czy będziemy w stanie te zadania do tego terminu zrealizować, a z drugiej strony nasze pytanie, jeżeli nam się te terminy przesuną, czy stracimy tą dotację, czy będziemy mogli ją uzyskać proporcjonalnie do stanu realizacji na czerwiec dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Niestety termin rozliczenia, który przypada w sierpniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jest nienegocjowalny.
Zmiana rozporządzenia nie jest na stole, nie jest prawdopodobna, to mówimy, to mówimy wprost, ja to też powiedziałem wprost na tym spotkaniu. Natomiast to, o czym chcemy rozmawiać, to jest, są różne interpretacje rozporządzenia, które, które teraz, które, które teraz obowiązuje, które być może pozwolą na jakieś nieznaczne, i tutaj mówię o perspektywie krótkich miesięcy, przesunięcia tych, tych terminów. To nie jest scenariusz pewny, to nie jest coś, na co ja bym w tym momencie stawiał, natomiast jest to temat, który z Komisją Europejską aktywnie podejmujemy.
Marszałek zapewnił, że samorząd województwa jest gotowy do składania wniosków o środki K P O w ramach wszystkich konkursów, w których będzie mógł aplikować. Zadeklarował też szerokie merytoryczne wsparcie marszałkowskiej administracji dla przygotowujących projekty i wnioski do K P O samorządów lokalnych.
Tam, gdzie będzie tylko to potrzebne, będziemy pomagać samorządom złożyć te projekty tak, aby one rzeczywiście były wysoko punktowane i uzyskały dofinansowanie.
Oparty na środkach unijnych K P O to sześćdziesiąt miliardów euro, czyli dwieście sześćdziesiąt osiem miliardów złotych dla naszego kraju, częściowo w postaci dotacji, częściowo w formie pożyczek na preferencyjnych warunkach. Główne kierunki wsparcia to innowacje, środowisko, cyfryzacja, edukacja i zdrowie. Celem jest wzmocnienie gospodarki i uczynienie jej bardziej odporną na różnego rodzaju kryzysy. Przedstawiciele samorządu województwa oraz konwentów prezydentów miast, starostów powiatów, burmistrzów i wójtów naszego regionu spotkali się w Toruniu na Kujawsko-Pomorskim Forum Samorządowym. Wśród podejmowanych tematów znalazł się między innymi rządowy projekt nowej ustawy o dochodach samorządów. Zarządzanie wydatkami to obecnie największe wyzwanie, jakie stoi przed samorządowcami.
Co do obciążeń finansowych, na pewno oświata. No to, to powie każdy samorządowiec. Na pewno wydatki na zdrowie, na politykę społeczną. Drugi koszyk, który trochę od nas zależy, to koszyk inwestycji gminnych w przypadku Torunia, inwestycji kubaturowych, infrastrukturalnych w Toruniu. Przymierzamy się i, i będziemy to chcieli zrealizować do wpisania w projekt budżetu budowy ulicy Olsztyńskiej na przykład. Do tego dochodzą wszelkie działania dotyczące remontów ulic. Bardzo
Zbyt mało środków finansowych na samorządy cały czas. Tutaj niewątpliwie każdy samorządowiec widzi, że jednak te środki, które wydajemy dzisiaj chociażby na zadania nam zlecone, no są niewystarczające i to począwszy od oświaty, skończywszy na właśnie opiece społecznej. Wszędzie po prostu do wszystkiego dokładamy, aczkolwiek my to też rozumiemy, że no jesteśmy jedną wspólnotą, więc trzeba się dzielić jak zarówno obowiązkami, jak i kosztami, które ponosimy, no ale chcielibyśmy, żeby te pieniądze były znacznie większe.
Pomóc samorządom ma procedowany szybką ścieżką projekt nowej ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, który zakłada większy udział w zebranym na danym terenie podatku dochodowym od osób fizycznych i firm.
Moment na pomoc właściwie jest ostatni. To jest ostatnia nasza deska ratunku, dlatego że pięć ostatnich lat oznaczało tak naprawdę dodawania różnego rodzaju zadań i ograniczania naszych dochodów. Zresztą liczby mówią same za siebie. Pięć lat temu zaledwie dwa procent polskich samorządów miało problem z deficytem. Dzisiaj to jest ponad sześćdziesiąt procent, więc to pokazuje, że to nie jest kwestia Włocławka, Torunia, Bydgoszczy, tylko generalnie wszystkich samorządów w naszym kraju.
Bardzo oczekujemy na konkretne rozwiązania, na ustawę, która jest procedowana. To ma być wsparcie, bardzo duże wsparcie dla samorządów. Wiadomo, że w ostatnich latach zostaliśmy mocno okrojeni, jeżeli chodzi o środki z P I T u, z C I T u. W przypadku Grudziądza to jest ponad sto milionów złotych. Liczymy, że te nowe rozwiązania no, ustabilizują nasze finanse. W przypadku naszego miasta mówimy tutaj o kwocie około sześćdziesięciu trzech czterech milionów złotych.
Według marszałka województwa koniecznym jest także wspólne wypracowanie takiego systemu finansowania, który nie tylko zagwarantuje samorządom stabilizację i samodzielność finansową, ale także pozwoli na kolejne inwestycje.
Oprócz działalności bieżącej, którą przecież rozszerzamy, ona się nie zwęża, dochodzą wciąż nowe instytucje, nowe pomysły rozwojowe i trzeba je utrzymać, nie tylko raz zainwestować z środków unijnych, ale potem utrzymać, domy dziennego pobytu i tak dalej, dla chociażby seniorów, to z kolei wyzwanie dla gmin. Przecież tworzymy ich przeszło sto w tym nowym rozdaniu budżetu unijnego, ale za trzy lata pieniądze się skończą. I państwo polskie musi w swojej polityce senioralnej uwzględnić ten nowy byt, którego jeszcze kilka lat temu nie było. Więc nasze oczekiwania są takie, abyśmy koordynowali wspólnie z rządem budżety, kolejnych, kolejne budżety na kolejne lata.
Według zapewnień Ministerstwa Finansów w przyszłym roku dochody jednostek samorządu terytorialnego wzrosną o niemal dwadzieścia pięć miliardów złotych w stosunku do obowiązującego systemu. Potencjalny zysk ma zależeć między innymi od wielkości danej gminy lub powiatu.
Jestem zwolennikiem, ja osobiście, dywersyfikacji tych przychodów samorządów lokalnych i, i stopniowego zwiększenia udziału samorządów. To jest moja, moje osobiste przekonanie, że tam się żadna złotówka w samorządach nie marnuje. Na pewno będę, będę starał się samorządowców w tych działaniach wspierać.
Forum samorządowe zorganizowano po raz pierwszy od czasów wyborów. Rozmawiano także o pomocy województwa kujawsko-pomorskiego poszkodowanym w wyniku powodzi, która dotknęła południe kraju, a także dofinansowaniu z funduszy europejskich do infrastruktury sportowej.
Mają opiekę i wyżywienie, zajęcia gimnastyczne i terapeutyczne, a co najważniejsze, siebie nawzajem. Podopieczni Dziennego Domu Pomocy przy ulicy Bartosza Głowackiego w Toruniu spędzają czas niezwykle aktywnie.
Ja uważam, że takie miejsca są bardzo potrzebne, bo osoby stare potrzebują wyjść z domu, wtedy mają jakąś motywację, żeby spotkać się z kimś, żeby się ubrać jakoś. Dlatego to ich motywuje po prostu wyjście z domu.
Podopieczni mają możliwość udziału w zajęciach terapeutycznych, muzycznych, plastycznych, wspierających sprawność ruchową, a także mogą korzystać z poradnictwa psychologicznego. Mają zapewnione poradnictwo prawne oraz nasze wsparcie w bieżących sprawach życia codziennego.
Wielu z nich placówkę traktuje jak drugi dom, a pracowników jak rodzinę.
Wśród nas to jest dużo takich ludzi chorych. Często mają zaburzenia słuchu, mają aparaty słuchowe, często mają niedowidzenia. Mamy też jedną panią niewidomą. Również po prostu bardzo często mamy zaniki pamięci i cieszymy się, że takie panie wychowawczynie tak nas rozumieją, mówią do nas spokojnie, cicho i tak, żebyśmy byli przez nich zrozumiali, żebyśmy się czuli komfortowo. Zawsze przy nas są, również zapewniają nam opiekę zdrowotną, medyczną, wtedy, kiedy to potrzeba.
Dom Dziennego Pobytu w Toruniu to jeden z wielu, jakie w ostatnich latach powstały na terenie naszego województwa przy wsparciu funduszy europejskich. To szeroko zakrojony projekt opieki senioralnej, który w nowej perspektywie finansowej będzie kontynuowany. Regionalny Ośrodek Zrównoważonego Rozwoju pozyskał właśnie dotacje na stworzenie kolejnych placówek.
Jeżeli chodzi o dzisiejszą umowę, którą będę miał zaszczyt w najbliższych minutach, myślę, podpisać, dosyć duża umowa, z tego co wiem największa w dniu dzisiejszym, obejmuje funkcjonowanie utworzenie nowych dziennych domów pobytu dla seniorów na terenie naszego województwa. No to pochwalimy się trochę liczbami, tych dziennych domów będzie powyżej trzydziestu na terenie naszego województwa, dwudziestu jeden, w dwudziestu jeden lokalizacjach. Ruszaliśmy z pierwszymi projektami bodajże piętnastego października dwa tysiące osiemnastego roku, tu mówię o Przysieku między innymi. Ci już mamy sześć lat funkcjonowania tych domów i ten projekt nowy pozwala nam zabezpieczenie finansowania na kolejne trzy lata.
trzydzieści osiem milionów złotych wyniosła dotacja dla Kujawsko-Pomorskiego Centrum Dziedzictwa, które przygotowuje się do remontu konserwatorskiego i działań rewitalizacyjno-odtworzeniowych w zespole pałacowo-parkowym w podtoruńskiej Nawrze, w którym będzie miało swoje miejsce przyszłe Muzeum Ziemiaństwa i Wsi.
Przetarg jest już ogłoszony, jest finalizowany. Te dwie rzeczy idą równolegle i w związku z tym mamy dziś sytuację taką, że e, mogę powiedzieć, że w ciągu najbliższego, mam nadzieję, około miesiąca będzie finał w postaci już zamkniętego postępowania przetargowego.
Wyłonienia i ogłoszenia wyłonionego wykonawcy, tudzież podpisanie umów z wykonawcą i ostatni kwartał praktycznie możemy mówić o tym, że rozpoczyna się to, na co wszyscy długo czekamy.
W gminie Aleksandrów Kujawski za ponad siedem milionów złotych powstanie Centrum Usług Społecznych.
Można powiedzieć, że w pewien sposób jest to odwrócenie tego, czym robi, co, co robi dzisiaj Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli wyjście dla tych ludzi, którzy nie są zagrożeni ubóstwem i potrzebują takiej pomocy systemowej, ale również tych, którzy potrzebują pomocy często takiej dla nas, można by było powiedzieć, e, znanej, czyli na przykład rozchorowałem się, a nie wiem, gdzie mam pójść, co dalej z tym zrobić i naprawdę takich osób jest bardzo wiele. Oprócz tego e, ruszamy z kolejnym pojazdem dowożącym ludzi e, chorych właśnie do, do, do lekarza, na badania, czy również inne rzeczy, czyli tak zwany door to door.
Zakład Gospodarki Mieszkaniowej w Toruniu zrealizuje termomodernizację budynku mieszkalnego przy ulicy Poznańskiej sześćdziesiąt sześć.
Budynek, który powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Na obecną chwilę zamieszkuje tam siedem rodzin, a powierzchnia użytkowa tego budynku to blisko trzysta pięćdziesiąt metrów. Termomodernizacja obejmie przede wszystkim remont dachu, kominów, termomodernizację ściany tylnej i bocznej budynku, konserwacja elewacji budynku od strony ulicy Poznańskiej, a także termo, termomodernizację, izolację fundamentu budynku. Odrestaurowana zostanie klatka schodowa, w częściach wspólnych zostaną wymienione okna i drzwi.
Fundusze unijne pozwolą także na realizowanie projektu Szkoła Zawodowców, dzięki któremu uczniowie szkół branżowych będą mogli odbyć staże u potencjalnych pracodawców.
Staże zawodowe to taka bogatsza wersja praktyk zawodowych, to znaczy uczeń lub to znaczy uczeń będzie mógł realizować chociażby w okresie wakacyjnym, to jest najlepszy czas na realizowanie stażu, w branżach, będzie mógł się realizować w branżach technik weterynarii, technik architektury krajobrazu, technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki. Są to współprace z pracodawcami głównie w powiecie rypińskim, lipnowskim, golubsko-dobrzyńskim.
Łączna wartość podpisanego wsparcia to dwieście dwadzieścia dwa miliony złotych.
Bardzo się z tego cieszymy, bo już w przyszłym roku tak zwana N K, czyli śródokresowe, sprawdzam. Komisja Europejska rozlicza nas z tempa realizacji, wdrażania nowego programu. Na razie nie ma zagrożeń, no ale trzeba rzeczywiście się śpieszyć.
Wśród podpisanych umów znalazły się projekty społeczne, inwestycyjne oraz te dedykowane przedsiębiorcom.
Na tę inwestycję mieszkańcy i władze Lubrańca w powiecie włocławskim czekali od lat. dwudziestego września oficjalnie otwarta została tam obwodnica miasta. Samochody ciężarowe mogą w końcu omijać ścisłe centrum.
Obwodnica dla nas jest sprawą bardzo ważną, ponieważ nie tylko ze względu na mieszkańców, ale możliwości rozwojowe, a więc łatwiejszy dojazd, wyjazd. Natomiast jest to coś niesamowitego, że po prostu to się udało.
Zyska Lubraniec, ale także cały powiat włocławski.
Przede wszystkim odciąży miasto Lubraniec, ale to także znakomite połączenie dla kilku gmin z miastem Włocławek, z brzeską strefą gospodarczą pomiędzy dwoma autostradami. Także mam nadzieję, że ta inwestycja oprócz tych względów lokalnych przyczyni się także do rozwoju gospodarczego naszego regionu, naszego powiatu, który ciągle staramy się wprowadzać, kontynuować, rozwijając wiele stref, a ta droga na pewno w tym pomoże.
Trasa zaczyna się przed wjazdem do miasta od strony Brześcia Kujawskiego i omija miejscowość po zachodniej stronie w ciągu drogi wojewódzkiej numer dwieście siedemdziesiąt. W ramach inwestycji nad rzeką Zgłowiączką powstał także nowy stuczterdziestometrowy most.
Tak naprawdę ponad pięć kilometrów obwodnicy omijającej całkowicie miejscowość Lubraniec. Na początku, na końcu dwa bezpieczne ronda z oczywiście zapewnionym ruchem pieszym. Tak naprawdę w najwyższym standardzie, czyli sto piętnaście kilonewtonów na oś mogą samochody tędy jeździć, czyli wszystkie tak naprawdę. Dodatkowo mamy most stuczterdziestometrowy na rzece Zgłowiączce. Rzeka wydaje się mała, ale sta-, stare meandrowanie jej oraz jakby warunki gruntowe w okolicach naprawdę były dużym wyzwaniem inżynierskim.
Obwodnica Lubrańca jest pierwszą z czternastu planowanych przez samorząd województwa. Ich realizacja w najbliższych latach pochłonie miliard złotych.
W tej chwili Tuchola najbliżej e, mamy decyzję środowiskową. Owszem, problem z gazownikami, ale myślę, że tutaj z udziałem pana wojewody uda się ten problem e, rozwiązać. Za niech, e, no i będziemy realizować jeszcze, ogłosimy przetargi jeszcze w, może w przysz-, na początku przyszłego roku na realizację pierwszego etapu budowy obwodnicy Tucholi, ogromnego projektu. Bardzo mocno zaawansowana, zaawansowana jest Chełmża, obwodnica Chełmży, Rypin, to i Golub Dobrzyn i Brodnica. To może te, które są w naj, najbardziej, takim na, w najbardziej zaawansowanym etapie realizacji.
Inwestycja drogowa w Lubrańcu kosztowała sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Została sfinansowana z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i Funduszy Europejskich dla Kujaw i Pomorza na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
W tym roku przypada dwusetna rocznica pobytu Fryderyka Chopina w naszym regionie. Z tej okazji w Szafarni odbyła się dwudniowa ogólnopolska konferencja naukowa, podczas której w murach ośrodka chopinowskiego zagościli muzykolodzy, teoretycy muzyki, historycy i filozofowie.
Poznaliśmy konteksty, które do tej pory nie były tak bardzo zgłębione. Poznaliśmy cały panel bogaty, poświęcony był mazurkom chopinowskim, zarówno od strony wykonawczej, ale także teoretycznej. Więc tutaj mieliśmy takie dwa spojrzenia, także o wykonawstwie na instrumentach historycznych, więc tutaj także ten aspekt był obecny. Profesor Dziadek powiedziała o orientalizmie w twórczości Chopina z perspektywy Władimira Stasowa, o idei społeczeństwa, znaczy organicznej społeczeństwa w kontekście Chopina opowiadał profesor Piotr Dalik, więc tych kontekstów było bardzo dużo. Mieliśmy także Chopina w popkulturze, więc spojrzenie innego rodzaju.
Podczas konferencji uczestnicy mieli okazję poznać twórczość Chopina z różnych perspektyw.
Okazuje się, że Fryderyk Chopin, który stał się ulubionym, pianis- ulubionym kompozytorem pianistów jazzowych, właściwie wykroczył daleko poza, poza muzykę jazzową w ostatnich dwudziestu trzydziestu latach. W Polskim Radiu Chopin można posłuchać audycji Mariusza Gradowskiego, który eksploruje internet, z którego wynika, że właściwie Fryderyk Chopin inspiruje wszystkich, od, od reggae po jazz, hard rock, metal. No właściwie trudno chyba wskazać gatunek, w którym gdzieś Chopin by się nie pojawiał w postaci mikrocytatu, utajonego, czasami jawnego, a, albo po prostu otwartej, otwartej przeróbki.
Wiele lat temu krajobraz naszych ziem zainspirował młodego Fryderyka Chopina do napisania kilku młodzieńczych kompozycji, których motywy powtarzają się w dojrzałej twórczości genialnego romantyka.
Muzyka tutejsza, muzyka ludowa, której autentyczne ślady w mazurkach Chopina, pisanych mniej więcej w tym okresie, w którym był w Szafarni, można usłyszeć. Oczywiście nie wiemy konkretnie, że ten i ten mazurek, ten i ten takt powstał na tej ziemi, ale jednak no, chociażby badacze twórczości Chopina, pisarze, o, którzy o nim pisywali, stale widzieli mazurki opus szóste, opus siódme w pejzażu właśnie kujawskim.
Do tej pory do Szafarni przyjeżdżają twórcy w poszukiwaniu inspiracji.
Niektórzy przyjeżdżają właśnie po tą inspirację, bo wiedzą, że tymi samymi drogami, ścieżkami chadzał Fryderyk Chopin, oni tu są i chcą tego samego, co, co Chopin zauważył. A też niektórzy mówią, że tak jak nasi dzisiejsi prelegenci, przyjechaliśmy tu niejako na wakacje, bo miejsce piękne, prawda?
Każdego roku wiosną Szafarnia gości młodych muzyków z całego świata, którzy startują w konkursie pianistycznym imieniem Fryderyka Chopina. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.